Czy David Stern ręcznie sterował NBA? Czy draft w 1985 roku, gdzie New York Knicks wybrali właśnie Patricka Ewinga, był ustawiony? Czy naprawdę koperta, którą wybrał David Stern, była mrożona? Właściwie dlaczego organizacja NBA była właścicielem klubu NBA? Dlaczego NBA zawetowała transfer Chrisa Paula z Hornets do Lakers? Czy jest drugie dno w historii transferu Luki Doncicia z Dallas do Los Angeles? Czy bliźniacy Markieff i Marcus Morris mogli zastępować się podczas swojej kariery w NBA? Czy naprawdę to bardzo trudne, żeby sfałszować swój wiek, swoją narodowość i potem grać w NBA? No i ostatnie pytanie, czy NBA jest naprawdę ustawiona? Na te i na wiele podobnych pytań odpowiadamy w najnowszym odcinku Nad Obręczą Podcast. Czy NBA jest ustawiona? Teorie spiskowe, który jest dostępny na Spotify, YouTube, Apple Podcast.